Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Imperium Mongolskiego. Tak, wczoraj nie było odcinku, dlaczego? Ponieważ, jak mówiłem, musiałem wymyśleć, co dalej robić z serią. Z jednej strony mógłbym dalej podbijać Europę, ale jeśli się pa popatrzycie na e, właśnie Ledger, to popatrzcie się, że mój wasal jest czwarty na świecie, raczej moja marchia. I jeszcze chyba więcej wojska może, no Force Limit ma pięćdziesiąt trzy, więc będzie drugi na świecie, więc tak naprawdę mój wasal sam by mógł praktycznie cisnąć wszystko dookoła mnie. To jest trochę smutne, a z drugiej strony fajne nawet. Podzieliłem sobie też armię po piętnaście tysięcy, mam, nie wiem, osiem siedem, to jest horda, więc myślałem trochę więcej kawalerii dać, ale pewnie to jakoś spieprzyłem. Mniejsza o to, co ja teraz robię. Z jednym pomysłem to by było zrobić livestream z tej Mongolii, po prostu zakończyć serię na livestreamie, tylko tyle, że niestety w następnym tygodniu mam drugie zmiany i w pracy i po prostu nie mam kiedy zrobić tego live'a, więc myślę, że jednak zakończymy jakoś mm, tą serię po prostu jakoś może jedną wojną z koalicją w, w cesarstwie. Spróbujemy koalicję zrobić, po prostu będzie jedna wielka wojna ostateczna, ponieważ inaczej to było po prostu no, no już troszeczkę nudno. A tym bardziej, że mój przychód jest na poziomie stu sześćdziesięciu czterech dukatów. Do tego mm, zrobiłem sobie, jak zaraz zobaczycie, wielkie, po prostu wielkie mm, budowanie z e, tych świątyń, więc jednym słowem dużo szybciej nawrócę cały świat na swoją wiarę. Co wam jeszcze mogę powiedzieć tutaj? No manpowera mam czterysta sześćdziesiąt sześć tysięcy, maksymalnie siedemset tysięcy, plus mam sześć tysięcy manpowera rocznie, co daje mi wpis, znaczy rocznie, miesięcznie, co jest naprawdę strasznie, strasznie, strasznie dużo, bo jak popatrzycie na manpower, drugi na świecie jest Sunda, która tego manpowera ma w tej chwili dwadzieścia pięć tysięcy. Hmm, trochę chyba słabo, co nie? Nie sądzicie? Jednym słowem, no to będzie po prostu jeden wielki rozpierdziel. Plus troszeczkę ciężko będzie mi ogarnąć tak wielki kraj, no ale myślę, że byśmy dali radę. To jakaś Szwecja powstała chyba z Norwegii, bo Anglia w ogóle z Norwegią walczyła, a więc trochę dziwnie, ale spoko w sumie nawet. Polska, jak widzicie, jest mi po prostu lojalna, ponieważ jak widzicie oddałem jej też trochę więcej ziem, co sprawiło to, to że właśnie ma Liberty Desire, czyli po prostu chęć wyzwolenia się na poziomie zero. I nie sądzę, żeby wybiło to jakoś na wyższy poziom. Do tego jak na razie ma trzydzieści sześć właśnie jednostek. Kurde, naprawdę teraz to tam chyba na, na tym, na rywalu, z tego co widziałem, mam chyba Bawarię. Bawarię i Burgundię, no to jednym słowem teraz Burgundię mógłbym zaatakować i nawet nie potrzebuję żadnego Casus Belli, bo mam po prostu show e, Superiority. Um, mógłbym jakieś tam claimy robić i tak dalej, ale w sumie po co? Mógłbym sobie po prostu wasali tu robić. Najlepiej bym mógł robić client state, po prostu bym wtedy wszystko podbijał i robił po prostu jeden client state za drugim. No ale niestety takich client state'ów nie mam. Dobra, myślę, że tutaj z Od tych Arabów trzeba przenieść trochę staków po prostu na bliżej Europy, ponieważ to w Europie teraz się będzie naprawdę dużo działo, chociaż można tutaj nawet kilka zostawić, nawet mogę w Afrykę teraz pójść, bo w sumie czemu by nie, bym mógł na tutaj tych zjechać i po prostu, no, tutaj podbicie całego świata teraz jest naprawdę bardzo, bardzo proste. Po prostu podbijamy wszystko, co się da, potem czekamy, aż będziemy mogli sobie po prostu wybrać ideę te expansive i eksploracyjne i po prostu kolonizować wszystko na, na przykład na dziesięciu kolonizatorach, bo byśmy dali radę, więc to troszeczkę jest słabe. Też troszeczkę ogarnąłem forty, jak widzicie, zaraz tutaj na forty wejdę. Nie jest już tak, że jakieś tam dwa forty blisko siebie są tutaj, jeszcze widzę, że jest takie coś. Nie chcę mieć dwóch fortów blisko siebie, bo wtedy można chodzić po tych fortach, um, tak jak po normalnych prowincjach, więc po prostu sobie usuwam te forty, bo w sumie i tak Army Tradition zdobywam na napierdalaniu się ze wszystkimi. Mam teraz osiemdziesiąt sześć, niby mi spada, no ale wystarczy, że pójdę po prostu się ponapierdzielać chwilę i będziemy mieć już go wystarczająco dużo. Bo widzę, że mogę jego, jednego lidera rekrutować, no i mam, dostałem lidera, który ma w Fire sześć, w szoku cztery, no to sześć cztery lider, mm, dziękuję bardzo. Trochę chyba w pierdziel będzie, co nie? Nie wiem, myślę, że możemy sobie zawalczyć z tą Bawarią. Nie wiem w sumie, ile oni tutaj jednostek mogą wrzucić, z kim my w ogóle będziemy walczyć. No z jakimiś gówniakami dookoła mnie, no, no tak naprawdę tutaj za dużo nie będzie do roboty. W ogóle kto jest um, emperorem? Saksonia. W sumie też by jakimś pomysłem było po prostu rozwiązanie, mm, rozwiązanie H R E, ale czy cesarstwo mi się chce rozwiązywać, to trochę nudne by było i bym musiał naprawdę dużo tutaj się napracować. A, bo bym musiał chyba, chyba nawet w sumie nie wiem, jak się rozwiązuje cesarstwo, nie wiem, chyba muszę cesarza rozwalić i wszystkich elektorów? Coś takiego? Czy po prostu mam potem jakoś tam chyba, jak biję się z cesarzem, mam po prostu chyba do wyboru w, w ofercie pokoju, a, że po prostu rozwiążcie cesarstwo, bo tak, bo ja sobie tak chcę i tak ma być. No i teraz to widzicie, jak to będzie wyglądało w ogóle, patrzcie, ja sobie wypowiadam po prostu wojnę, wszystko jedno z tam z kim, tak naprawdę mnie to nie obchodzi. Wchodzę gdzie chcę, robię co chcę i tak naprawdę moje wojsko, chociaż teraz na pewno nie, już, nie jest już aż tak O P jak wcześniej, to myślę, że tak czy siak cały czas będzie e, ładnie tutaj nawalało, wystarczy po prostu ich e, już nie teraz jakością wojska, a po prostu ilością wojska za, e, zjadę i, i to taka prawda jest, że przejdźmy może na czwórkę, że po prostu teraz ta seria będzie po prostu jeszcze, e, jakby to powiedzieć, no dalej będziemy podbijać wszystko, co się da, tyle, że teraz zamiast podbijać wszystko, co się da i przejmować wszystko, co się da, będziemy podbijać wszystko, co się da, zabierać tyle, ile możemy, skorować i potem będziemy musieli a potem będziemy musieli jakoś, nie wiem, a, zebrać znowu punkty, czy coś tam, bo agresywna ekspansja, wszystko jedno. Oni tutaj nie mają wystarczająco dużo wojska, żeby mnie po prostu rozwalić, bo ja mam tyle manpowera, tyle kasy, tyle wszystkiego, że po prostu tak czy siak bym ich po prostu rozwalił. Widzicie tutaj moje trzynaście tysięcy.
Da- dalej rozwala mojego wroga i jak chce trzydzieści tysięcy wroga. No już nie aż tak bardzo, ale jak dalej, ale tak czy siak rozwaliliśmy. Polska przyszedła swoimi... Ona już ma chyba czterdzieści parę tysięcy. czterdzieści jeden tysięcy, no właśnie, no to Polska tu przychodzi, Polska to już wszystko tutaj miecie. A gdzieś tu miałem lidera, który ma chyba trzy w siege'u, o ile pamiętam. Ten ma dwa w siege'u, więc można go tutaj na przykład na ten fort rzucić, a ty masz trzy w siege'u, więc chodź tutaj jakbyś mógł, to bym był bardzo, bardzo zadowolony. Polska sobie już leci, jakieś tu misje mam w ogóle, zebranie kasy, no pięć tysięcy kasy, no to w sumie mogę, bo to szybko sobie zbiorę. No tu jakieś tam fran, coś tam, o... Co to jest? Zobaczymy, co to jest. No, możemy na przykład taką misję wziąć, w sumie czemu by nie, więcej manpowera jeszcze, zawsze to na propsie. Czy w ogóle, jakie my polityki mamy teraz wzięte? Aha, to na tyle unrestu, nawracanie, no na przykład ta już nam się aż tak bardzo nie przyda, już bym mógł na te punkty dyplomatyczne sobie po prostu zostawiać. Um, no i właśnie, jeszcze jedna tak, zaraz przejdziemy na nowe technologie, w sumie już mogę na czterdziestą trzecią technologię przejść, ale jeszcze poczekam sobie, zaraz będziemy mieć nowe idee, wezmę sobie na przykład takie idee, nie wiem, wszystko jedno, które wezmę, każda mi coś da dobrego. Tutaj oczywiście manpower recovery speed, um, więcej manpowera, w ogóle wszystko, całe wojsko silniejsze, w ogóle pięć morali i tak dalej. Tutaj bym miał no jeszcze więcej kasy tak naprawdę, bo bym jeszcze bardziej więcej zbierał z tego handlu, o w ogóle jak w handel włączę, to mi się po prostu e, gra przycina. No, <laughs> no zarabiam dziewięćdziesiąt pięć z handlu, no to to jest tak dużo. Jakbym jeszcze miał więcej handlarzy, to na przykład tu bym sobie włożył jednego, żeby wszystko w górę szło, to bym jeszcze, jeszcze więcej tego ha- z handlu zbierał. Polska sobie chyba zbiera tutaj, nie, też mam, ja mam tutaj najwięcej, ale Polska ma tutaj też dużo. Mógłbym Polsce w ogóle całą Skandynawię oddać i bym miał po prostu to w dupie. Dyplomatyczne, dyplomatyczne też by mi coś tam dały, relacje i tak dalej. Jednym słowem, no tutaj jeszcze jest po prostu pogrom. I już się zastanawiałem nad kolejną serią, jaką tą serię robić. Bo w sumie to jest teraz najbardziej ciekawe, co by tutaj zrobić. Wiem, że chcę dalej z właśnie tego moda. W ogóle patrzcie, co Polska, co Polska przed chwilą zrobiła z trzydziestoma tysiącami. Widzicie? Polska ma jakiego? dwa, trzy, trzy, jeden. Ona po prostu tam weszła i po prostu zmasakrowała. Mnie tam nawet nie ma. To Polska sama. Patrzcie, jak ona masakruje. No teraz jak jeszcze ja się dobiłem, to to już jest po prostu koniec. O, o. No i tak naprawdę to ja sobie teraz mogę za nimi polecieć. I gdzie oni tam staną? No tu staną. No i to jest po prostu koniec z nimi. Zaraz im stack wipe'a zrobimy. No może nie teraz. Ale widzicie, Polska za nami lata po prostu. I mamy minus trzy, a i tak wygrywamy tutaj. No jest na pewno ciężej niż wcześniej, ale to, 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 nie, to, to no, byk. Bum.
I... Aha, tu, tu, tu na przykład nie przejdziemy, to damy im chwilę odpoczynku. No to... Boże, dużo nam się nie stanie, bo tu mamy już kolejną piętnastkę, która właśnie ta piętnastka wchodzi, tylko sobie tu lidera mogę na sobie rekrutować jeszcze jednego. O, ten jest dużo gorszy, ale co mnie, co mnie to obchodzi tak naprawdę? Jak i tak, i tak ich rozwalę, tak, tak czy siak. Taka prawda. Hmm, coś tam rozwaliłem, a wy nie wiem nad gdzie idziecie. Z kim ja jeszcze walczę? Tu walczę jeszcze. Tu widzę, że mam jakieś piętnastkę, to chodźmy tutaj. W ogóle może tą trzydziestkę na sobie pójdziemy teraz. No mówię, teraz, teraz, teraz tak naprawdę tutaj widzicie. Teraz jeszcze wam pokażę, jak teraz będzie wyglądało przejmowanie tych prowincji, bo to w sumie będzie wyglądało jak, jak normalnie. No, mogę tu gdziekolwiek pójść? Nie, tutaj muszę fort jeszcze odbić. Dobra, to idź tam fort odbijaj. Hmm, jakieś cztery tysiące właśnie uszczelę. No, spoko, spoko, spoko. No właśnie, tu musimy przejście sobie zrobić do tej innej prowincji, bo mamy ją tak zatkaną troszeczkę. Dobra, no i tutaj widzę, że możemy sobie jakiegoś lidera dać, o tego byka z sześć cztery. Wchodzimy na tą ósemkę i na tą jedenastkę. No i Boże, mamy, mamy minusy? Nie ma. O. Widzę, że cały czas dostajemy ten e, event, gdzie dostajemy Prestige i War Exhaustion tracimy za przejmowanie jako horda. No to w sumie to jak mamy takie coś, no to, to, to jest tym bardziej już, no wszystko zrobimy co chcemy tak naprawdę. O, jeszcze nie. Jedyny problem to to, że po prostu nie będziemy mieć wystarczająco punktów administracyjnych do skorowania wszystkiego, będziemy musieli po prostu czekać e, dłużej e, niż wcześniej. O! Ktoś mi umarł. I co? Mm, Horde Unity tracę. I... U... Co się stało w ogóle? Czekajcie. Czekajcie, bo ja nie wiem, co się stało. Czekajcie. Mam regencję, tak? Ponieważ walczący z buntami jest cały czas zbyt, a, zbyt młody, tak? Aha, i było, że nie, żadne dziecko nie może być khanem i dostałem nowego gościa z khanu i stabilność straciłem, którą mogę właśnie w tej chwili zboostować sobie, bo e, czemu by nie, bo ja chcę mieć trzy stabilności, żeby mi kraj nie upadł. No i tak naprawdę dostaję jakieś tam, gdzieś tam bunty, czekajcie gdzie, o Boże, na drugim końcu kraju. No i normalnie bym po prostu wziął wojsko, ale po co, jak ja mogę po prostu zbudować kolejnego staka? Ale taka jest prawda, sobie po prostu stak skupuję, mam tu mecenary, to nie chcę, ja chcę takiego staka, no zróbcie mi, nie wiem, dyszkę i... A i dyszkę, dwudziestkę staka. Pyr, pyr, pyr. Tu. Hop. No, rekrutować, zaraz tam pójdę, rozwalę ich i, i, i taka prawda, że no teraz to o, jeszcze Prestige cały czas zostaje. Horde Unity zaraz mi wzrośnie dzięki temu, że lut, lutuje prowincję wroga. A, więc to też jest na pewno na propsie. O, tu czterdzieści dwa tysiące mi w ogóle stoi. Dlaczego mi tu czterdzieści dwa tysiące stoi? Nie wiem w sumie sam. Czy ja z wami walczę? Walczę z wami.
To was podbiję, no Boże, no przejdźmy na piątkę. Przynajmniej jedyne co jest dobre, że eventy tak mi szybko nie wyskakują na teraz na, moni- na monitorze cały czas. Z wami też walczę, też walczę z wami. Dobra, chodźcie tymi dwoma armiami, pójdziemy sobie tam. No. Walczę z wami czy nie walczę z wami? Walczę. A kto to podbija? Swabia, Swabia zaatakowała, tak? Aha, no to dobra, Swabia zaatakowała, no to się, się nie będę wkurzał o to. A Swabię po prostu zjemy i tyle, no. No offense. I mogę nawracać. Teraz Religious Unity będzie dużo, dużo szybciej rosło w górę, bo nawracamy cały, cały czas, a już nie przejmujemy aż tyle prowincji. W ogóle wam pokażę, jak moje Tengri teraz wygląda. Już jest takie, już tutaj widzicie gdzieniegdzie Tengri się pokazuje. A też te budynki, jeśli chodzi o szybsze nawracanie, <laughs> mam już je praktycznie tutaj ładnie wybudowane, teraz sobie mogę to po prostu budować. To mało, że mi zwiększają e, szybkość nawracania, to jeszcze mi zwiększają dochód. Nie o dużo, ale zawsze o coś tam. A więc no, no to tu się nie da paść. Tu się po prostu nie da paść. Jakieś bunty mam za ile? Za trzydzieści jeden lat. A jeszcze mogę autonomię zwiększyć, wystarczy, że po prostu sobie wezmę. Tu w ogóle dzięki kumpel mi powiedział, że ej Wotan, przecież nie musisz tak jeździć, tylko sobie możesz nacisnąć tutaj. I masz adres na górze. No i widzę, o Boże, i widzę tutaj, że jakieś bunty będą, to sobie po prostu przejadę tak. I buntu zaraz nie będzie. No i Boże, tracę trochę dochodu, Boże, a nic, nic mnie to nie zaboli, naprawdę, to mi nic nie zaboli. I nagle z tych wszystkich, to widzicie, ile buntów znikło i kilka buntów będę miał, o Boże. Walnę je dwa razy w ryj i, i padną. Um, dobra, ten musi fort paść. Gdzieś tu miałem tego swojego byka z Siege'em. Ty jesteś, nie, ty nie, ty jesteś tym bykiem z Siege'em. Chodź tutaj, podbij to szybciej, bo mi się nie chce czekać. O, na Navi Tradition jeszcze dostaję. Flotę sobie mogę zbudować, bo tą starą flotę stąd usunąłem, bo mi tutaj nie jest potrzebna. Mogę sobie ją tutaj na Morzu Bałtyckim czy na tutaj Morzu Śródziemnym po prostu zbudować mega flotę e, wielką, która po prostu będzie wszystko niszczyła i na przykład taka Anglia no w pierdziel dostanie, bo sobie karaki wybuduje, czy tam co tam można teraz zbudować, czekajcie. A nawet nie można czekać, galery, no to galer bym wybudował z, nie wiem, z trzysta galerii i weźcie, rozwalcie mi trzysta galer. Hmm, chyba się nie da trochę. Znaczy da, dać się pewnie da, ale no nie za bardzo. No i dobra, no... Widzę, że tutaj podbijam sobie. Z kim ja jeszcze walczę? Z tyloma tylko? Nie no, jeszcze jakieś Trenty. A, to ty wy jesteście Trenty, a Bambergi? Bambergowie? Gdzie jesteście Bambergowie? Tu jesteście, a Polska oblega, no to zarąbiliście, no to Polska, widzicie, Polska oblega, to nas się nie będę wkurzał. Tracę gdzieś tam base tax i tak dalej, to pff, nie obchodzi mnie to tak naprawdę. Czemu oni są razem? Podzielcie się na pół, panowie. A ja się to robiło, dobra. No i teraz tak, Bamberg, chodź tutaj do mnie. No i ile mnie kosztuje zabranie ciebie? Dużo, ponieważ nikogo nie zawołałem. No to Bamberga na razie nie zostawimy, ale Boże, weźmy, nie wiem, War Repsy, a spadaj, po prostu mam wszystkiego na fulla.
Mnie, mnie obchodzi tylko teraz Bawaria, bo to jest mój rywal. Jeszcze sobie, kurde, punktów Power Progression podbiję, to w ogóle będzie zarąbiście. To, was, to też by mnie dużo kosztowało. No właśnie, nie zwołałem ich osobno do wojny, to był mój błąd może, bo tak to może wszystko tutaj po prostu pozabierał. O, czarna flaga. Chodźmy sobie tutaj jednym gościem. A wy chcecie spadać z tej wojny? Hmm, oni chcą walczyć. No dobra. No ale wy nie chcecie już na pewno walczyć. Więc sobie teraz mogę po prostu pozabierać a, trochę tych prowincji. Tu chciałem przejście mieć. No i Boże, będę miał dwadzieścia jeden agresywnej ekspansji. No, no trochę więcej. osiemdziesiąt jeden. E. No i widzicie, overextension, zanim ja to skoruję, no to trochę minie, co nie? Ale tak naprawdę to ja i tak nie padnę, bo, bo jakbym miał paść. No i sobie biorę taki, taką ofertę. Teraz zobaczmy, czy ktokolwiek wejdzie przeciwko w, w koalicję przeciwko nam. Jak widzicie, w koalicję mo-, mogą wejść chyba wszyscy. Anglia może? No Anglia nie może, no ale Boże, co, Burgundia wejdzie? No Burgundia nawet nie wejdzie, no dobra. No i teraz tak, muszę po pierwsze te prowincje, które sobie zabrałem, zrejzować. No, czyli po prostu development o trzy im zmniejszam, co będzie jeszcze tańsze korowanie, za to dostaję e, punkty i Horde Unity, więc e, Horde Unity już jest wymaksowane. E, dziękuję. E, mógłbym sobie teraz na przykład zamiast brać tą nową te-, technologię, bo którą i tak sobie wezmę, bo, bo mnie to w sumie tak nie obchodzi za bardzo, a po prostu w-, wziąć sobie, mm, boostować jakieś prowincje moje, co by było jeszcze lepsze. Coś tu mogę zrobić, ale mnie to w sumie nie obchodzi za bardzo. E, Stop Power Projection, dziękuję, dziękuję. Raise Province, ok. Mhm. O dwa development zmniejszymy, dostajemy dwadzieścia pięć po dwadzieścia pięć punktów, zajebiście. E, I korujemy za sześćdziesiąt, spoko. Tutaj gdzieś mieliśmy też to do skorowania za, za pięćdziesiąt. Co jeszcze zabraliśmy? Z tej strony chyba zabraliśmy, tak? Dobra, tutaj ile możemy? O siedem, o siedem możemy development zmniejszyć, dostajemy siedemdziesiąt pięć punktów ad-, administracyjnych, spoko, zmniejszamy i korujemy za sto sześćdziesiąt, super. Tak samo tutaj zmniejszamy, korujemy taniej. I w sumie tak bym mógł w kółko i w kółko robić. Co jeszcze? Jeszcze tutaj widzę jedną prowincję. I czy jeszcze coś mam do skorowania? Chyba już nic. Chyba się już wszystko koruje. Tak, już mam tylko pi-, e, pięćdziesiąt pięć overextension, no to już jest dużo, dużo lepiej. Już muszę kogoś innego na rywala wziąć. No i Saksonię biorę na rywala, naszego cesarza. No i tak po trochę, po trochę bym po prostu zjadał wszystko. O stabilność albo prestiż zostaje jeszcze na, na Manpower, no spoko. Stabilność mam dużo, więc w sumie prestiż też, bym, też mam dużo, ale prestiż przynajmniej <laughs> wejdzie na setkę, więc wolę sobie teraz na przykład prestiż, e, wolę sobie prestiż wziąć. No i co? No mam prestiżów maxa, mam Opportunity prawie max, Power Production max, e, Manpower <laughs> już mam siedemset dwadzieścia cztery tysiące.
Mógłbym tu w ogóle jakiś wasali potworzyć, bo mam relacji jeden na trzy, to jeszcze dwóch dużych wasali bym mógł zrobić. Nie wiem, to jakąś Austrię uwolnić czy coś takiego. Austria tu chyba była gdzieś, Styria jest nawet, Bawaria, ten, po prostu robić, albo na przykład Francję, Francję wasala sobie zrobić i oddać jej wszystko tutaj, co się da. Nie, Francja jeszcze istnieje, sorry. Francja jeszcze istnieje i mam trusa z nią jeszcze przez... No już nie mam. Czyli prawdopodobnie już bym mógł sobie ją zjechać. Co to tam się w ogóle siege? A, tutaj. Czyli już mi się ten stack zbudował? Tak, zbudował mi się stack. A bierzemy sobie o, tego generała, bo jest nawet spoko. Idziemy im wpierdzielić. O, co się nawróciło. Religious Unity do góry. O to chodzi, o to chodzi. Kasy już mam dwa i pół tysiąca, więc mogę sobie po prostu zrobić coś takiego, że wezmę sobie mm, te budyneczki i dalej kolejne budynki. Czekajcie, tylko czy tu jakaś religia? Tak, tu jest cały czas e, Hindu, tak? Hindu, no to właśnie. Um, pyk, pyk, pyk. Hindu sobie zamienimy zaraz cał, całkowicie na jedyną słuszną wiarę, czyli Tengri tym razem. O. Poczekam chwilę i zaraz będę miał znowu tyle kasy na te budynki. A tym bardziej jeszcze, teraz mi się jeszcze zwiększy o kilka dukatów e, przyrost. To jest po prostu chore. No ale w sumie o, o, o tym miała być seria, o tym miała być seria, że po prostu e, szybko zabieramy co się da. Potem zobaczymy, czy damy radę mm, przeżyć. Udało nam się przeżyć i nie mamy buntów tak dużo. Mamy trochę buntów, o Boże, tribesy będą chciały wybuchnąć, no to sobie zaraz weźmiemy i po prostu te tribesy e, troszeczkę skarcimy. Czekajcie. No i już będzie dużo, dużo, dużo mniej buntów. Tracę trochę przychodu, ale nie obchodzi mnie to tak aż tak bardzo. Gdzieś się jeszcze chcą buntować? No są, no ale to Boże, Mongol Tribesy, no to wybuchną mi w kilku prowincjach i ich zjadę szybko. Tu jakieś się chcą za dwadzieścia parę lat, to też nie za, za bardzo. Jakiś agent coś tam na mnie tworzył, claimy czy cokolwiek. Zejdźmy tutaj. Zaraz mi się skończy korowanie, to mi na ten Anel znowu pójdzie w górę, to nie będą się chcieli w ogóle buntować, więc to taka prawda, że na piątce lecimy, to lecimy. Mógłbym się na przykład przemienić na katolicyzm czy coś w tym stylu, ale nie, nie chcę. Po co? Też powinien pozbierać punktów na technologię po prostu, żeby tą ideę sobie wybrać, ale no to tak powiem wam, że o, bunty, uwaga, ile? O Boże, aż tak dużo? O Boże, co ja zrobię? Aż chyba sobie zrobię nową armię po prostu tutaj, albo nawet sobie zrobię dwie takie nowe armie. Tu w Chinach, bo tu w sumie mam tak strasznie dużo rzeczy, że o. Zrobiłem sobie dwie, dwie armie, nic mi to nie zabolało. O, stabilność albo prestiż i diplomatic. No i... No, no w sumie to tak za bardzo nie mam co wybrać, bo to i to mam na maksa. No, no dobra, dawać ten prestiż.
No już, już Saksonia nie jest godna mojego rywala. Kogo teraz mogę sobie... Teraz mogę sobie Anglię wziąć na rywala. Mogę sobie wziąć Munster i mogę sobie wziąć e, Andaluzję. Andaluzja w sumie, z tego co widziałem, e, zjadła cały Półwysep Iberyjski. A więc w sumie jakąś, jakąś tam potęgą jest. Tyle, że my z nią graniczymy. O, Fezan w ogóle powstał. Mogę Fezan zjeść. I Mazap. To w sumie tak naprawdę mogłem tutaj wszystko podbijać. Tutaj, czekajcie, ile, ta, ile taka prowincja tu ma developmentu? No, to tak chcę zobaczyć. pięć, no to byśmy mogli ją skrócić na jeden, jeden, jeden i byśmy mieli praktycznie za darmo, za darmo korowanie, tam ileś, kilkadziesiąt punktów by kosztowało. Jakbyśmy sobie jeszcze potem wzięli jakąś, mm, jakąś tą o, ideę do szybszego korowania, to już w ogóle, tylko to jest dopiero w tysiąc czterysetnym roku, więc dwie, przez dwieście lat to ja bym tyle tutaj podbił, że o Boże, głowa mała po prostu. A jeszcze trzeba pamiętać, że oni mm, coraz bardziej będą tutaj rozwijać swoje prowincje i po prostu będą mieć coraz więcej developmentu, czyli ja jak będę je zabierał, będę miał coraz więcej um, tego, coraz więcej punktów e, z race e, province e, i po prostu no, będę się dużo szybciej rozwijał, bo oni sobie tam coś tam będą rozwijać swoje prowincje, ja będę je przejmował, będę je rejzował, dzięki czemu będę dostawał po prostu więcej punktów i będzie tak w kółko, w kółko, w kółko. Więc jednym słowem bardzo, bardzo fajnie. No i co, tribesy zaraz zjadę. I w sumie tribesy będą wybuchać tylko wtedy, jak będę miał dużo overextension. No wiadomo, mógłbym e, zrobić jakieś YOLO i z zebrać sobie, nie wiem, trzysta overextension, ale mm, po co? Po co? Wtedy wiadomo, że mój kraj by upadł. E, bo to wtedy by byli buntownicy w całym kraju i tak, po, tak hardo, hardo po dwieście tysięcy. W sumie mógłbym to zrobić na zakończenie serii. W ostatniej serii Livonian Orderem, jak, jak kończyłem, to po prostu sobie zrobiłem e, jeden wielki... E, po prostu uwolniłem tyle wasali wszystkich z kraju. W sumie to i też bym mógł to zrobić. E, ilu bym mógł wasali uwolnić? O, to wszystko bym mógł uwolnić. E, czyś mi się opłaca? Nie, no nie chcę mi się powiem klikać aż tyle. Ale bym mógł na przykład zrobić jedne wielkie bunty na sam koniec serii. W sumie to mieliśmy tak, mówiliśmy, że seria się pewnie zakończy, jak dostaniemy buntowników, jak Janusze wybuchną i tak dalej, to w sumie byśmy mogli to zrobić na sam koniec. W sumie nie, nie, na, nawet nie wiem, nawet nie wiem co robić, bo jak widzicie tutaj nie ma za bardzo sensu grać dalej, ponieważ no, no widzicie, już mam cztery tysiące złota, no to cztery tysiące złota to spoko, kolejne budynki. Sobie tutaj już wszystko zaraz zabuduję. Prawda jest taka, że mógł sobie, nie, nie wiem, tam w Europie jest czterdzieści fortów walnąć i tak bym miał dalej przychód na poziomie, nie wiem, z, z pięćdziesiąt sześćdziesiąt, o to. Sorry. Niech sobie ktokolwiek podbije tyle fortów. Nawet jakby mi koalicję wypowiedzieli, to po prostu bym się cofnął w głąb miast swojego państwa i poczekał, jak ich po prostu Land Attrition zje i tyle. Mm.
Hmm, podbili mi kilka ziem, no i co z tego? Tribesy. Tribesy, dupa, cicho siedzieć tutaj i się nie wychylać. No i widzicie, już mam skorowane. Już mi wraca to, że nie mam praktycznie buntów. I już bym mógł podbijać dalej. W, miałem tyle agresywnej ekspansji, nikt nie wszedł w żadną wojnę, znaczy w żadną, żadną um, koalicję przeciwko mnie. No, tak powiem wam, że po prostu myślę, że kończymy serię. Tak. Kończymy serię i ja wam zaraz zrobię, albo jutro wjadę z odcinkiem z moimi propozycjami na kolejną serię. I zobaczymy, co wy wybierzecie. Na pewno to będzie seria na, dalej na modzie Extended Timeline, bo jakoś mi się tam fajnie gra. Jest bardzo dużo serii bez tego moda na YouTubie, e, czy to u innych chłopaków z naszej ekipy z YouTube Universalis, czy po prostu u innych YouTuberów. Więc ja myślę, że ja na tym modzie sobie po prostu zostanę. Zawsze to coś innego. I pomyślimy, którą datę, czy znowu koło tysiąc dwieście roku jak Livonian Order i jak Mongolia, czy może pójdziemy na przykład na pierwszy rok i zaczniemy od samego początku z zerową technologią, czy coś w tym stylu, czy może z, czasy teraźniejsze i na przykład wojna, woj-, druga wojna światowa, czy coś w tym stylu. Chociaż tam są chyba jakieś jeszcze inne techniki i tak dalej, tam w ogóle się naprawdę dziwnie, dziwne rzeczy dzieją. No ale nic, myślę, że jeśli chodzi o Mongolię, to jest zakończony rozdział, bo po prostu no, to już by było dużo, dużo nudniejsze. Tak jak jeszcze przyjmowaliśmy te wszystkie prowincje, to był taki jakiś cel, o szybko podbić Paryż jak najszybciej. Teraz podbicie na przykład Madrytu, Londynu i Rzymu by było, zajęło, zajęłoby kolejne, kolejne, nie wiem, dziesięć odcinków, gdzie bym po prostu po, po trochę, po trochę, po trochę szedł do przodu, bo jakbym wziął za dużo agresywnej ekspansji, a czy nie agresywnej ekspansji, agresywnej ekspansji to jebać, bo i tak nie, nikt nie wejdzie przeciwko mnie w koalicję, ale jakbym wziął za dużo overextension, to po prostu mój kraj by upadł, więc to trochę by było nudne. Dlatego też myślę, że kończymy serię. Ja wam jutro dam filmik, gdzie będziecie po prostu mogli pisać, jaką kolejną serię robimy i, i tyle. No i co? Zaczynamy kolejną serię, myślę. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i mam nadzieję, że niko, nikt się nie obrazi za to, że po prostu kończę tą serię. Myślę, że to jest coś, co powinienem zrobić. Zaczniemy nową serię, może jakieś nowe śmieszne rzeczy się będą działy, tak jak na przykład, nie wiem, tutaj te stateczki moje piękne, które nie wiem, czy jeszcze potrafią tak pływać. O, je, je, jeszcze mają swoje kółeczka i skrzydełka, więc jeszcze jest dobrze. Czy tam nasz super koksu generał Jusen, pierwszy nasz taki zajebisty generał, który podbił Jusen, tak? Jusen on się nazywał, który podbił Japonię. E, oczywiście nasz koń. I właśnie na, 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 na sam koniec możecie napisać wam, co tym razem mój kraj wam przypomina. Bo mi już po prostu nic nie przypomina. Taka chmurka na niebie i tyle. Tylko że na ziemi. Dobra, dzięki wielkie, widzimy się już niedługo w kolejnej serii. Na razie, pa, see ya.